Hej, witam Was w moim kolejnym filmiku i dzisiaj mam dla Was test na żywo i pierwsze wrażenie nowości dla mnie. Nowości, bo ta rzecz, ten kosmetyk krąży już nawet nie po samym YouTubie, ale po całym internecie już od jakiegoś czasu. A o tej firmie jest już od ponad chyba dobrego roku naprawdę głośno. A mianowicie chodzi o paletę cieni od Kylie Jenner, Kyshadow. To jest dokładnie The Burgundy Palette, ta jakby nowsza wersja kolorystyczna. Wcześniej była The Bronze Palette, chyba coś takiego, ale z tego co czytałam, ona nie cieszyła się aż tak dobrymi opiniami, przynajmniej jak ta. Też kolory tej o wiele bardziej do mnie przemawiają, dlatego też zdecydowałam, że kupię tą. I zamawiałam ją na stronie House of Beauty. Tutaj na opakowaniu z przodu mamy oczywiście logo marki, nazwę tych cieni, tej palety jakby. Oczy Kylie, jedno zamknięte, jedno otwarte, jak widać. Tak to się prezentuje. Tutaj te boki są w takim metalicznym, jakby, nie wiem jak to nazwać, takim bordowo, jasno-bordowym, różowo-fioletowym kolorze. I tutaj u góry mam napis po prostu The Burgundy Palette. I z tyłu mamy jedynie podpis Kylie. W środku paleta prezentuje się w ten sposób. Takie zwykłe, wiecie, tekturkowe opakowanko. Ono jest jakby, nie wiem, obciążone. Po prostu jak trzymacie tę paletę w ręce, to czujecie, że wiecie, ona nie rozleci się zaraz, tak? Że jest taka troszeczkę masywniejsza. I tutaj, jak widać na przodzie mamy właśnie też oczy Kylie z tymi już charakterystycznymi dla jej kosmetyków łzami, jeśli mogę to tak nazwać. I tutaj na tej palecie one są właśnie tutaj w takim kolorze jak te boki opakowania, czyli właśnie takim jakby jasno-bordowym, takim metalicznym odcieniu. Są tutaj też złote łezki i czarne. Także tak to się prezentuje. No i tutaj z tyłu mamy też podpis Kylie i <laughs> odbicie mojej lustrzanki i po prostu nazwy cieni. I nie mamy tutaj żadnego lusterka, nic z tych rzeczy, dzięki temu też ta paleta jest taka dość, wiecie, kompaktowa, jeśli mogę to tak nazwać. Mamy tutaj po prostu logo Kylie. A jeśli chodzi o cienie, prezentują się w ten sposób. Jak widzicie, mimo że paleta nazywa się The Burgundy Palette, tak naprawdę tych typowo bordowych cieni wcale tak dużo nie ma. Oczywiście tutaj w samym centrum jest taki najbardziej jakby sugerujący nazwę tej palety cień. I też taka ciekawostka, trzy cienie tutaj. Ten, ten oraz ten mają inną formułę niż reszta. To taka ciekawostka, wyczytałam to tutaj właśnie z tyłu na opakowanku. Dokładnie one nazywają się Dubai, LA i New York.
I mają inny skład, także to taka ciekawostka. One też rzeczywiście po prostu mają taką bardziej jakby kremową formułę, są takie właśnie bardziej metaliczne, fajnie będzie je nakładać palcami, będą wtedy miały taką lepszą pigmentację i w ogóle. Także tak, dzisiaj raczej nie użyję tych typowo bordowych cieni, niestety, mimo że bardzo bym chciała, ale mamy święta i chciałam mimo wszystko zrobić jeszcze taki dość świąteczny makijaż. Nie wiem, czy zdecyduję się na czerwone usta, to zobaczymy, ale chciałam jednak wybrać po prostu bardziej te takie typowo ciepłe brązy z tej palety. Przybliżę Was i przechodzimy do nakładania. To, co zauważyłam dopiero teraz, w tej palecie nie ma takiego, wiecie, zwykłego, matowego, beżowego cienia, dlatego będę musiała się posłużyć inną paletą. Pod ręką mam akurat Caramel Melange, tą jedną z nowszych palet Zoevy. I tutaj najjaśniejszy, ten prawie biały, matowy cień nazywa się Wax Paper. I właściwie sama nie wiem, co <laughs> zrobię dokładnie jeszcze na oczach. Nie mam żadnego takiego dokładniejszego pomysłu, ale na początek nałożę tutaj ten najjaśniejszy matowy brąz i on nazywa się Beach. Także jego nałożę w załamanie. Okej, tak w ogóle pierwszy raz od nie pamiętam naprawdę kiedy nagrywam jakiś makijaż bez lamp. Także jeśli nie widać wszystkiego dokładnie, przepraszam, dajcie znać, że nie chcecie makijaży w takim oświetleniu, tylko po prostu wolicie przy lampach, ale chciałam spróbować, wiecie, czegoś nowego, a tak właściwie, tak teoretycznie to wrócić do korzeni, bo tak zaczynałam. Także tak, teraz użyję tego matowego brązu obok i on nazywa się Penny. Także tak. I jego także nałożę w załamanie tym samym pędzelkiem. Nałożę na środek powieki ten tutaj błyszczący cień, który nazywa się... Jestem prawie pewna, że nazywa się LA, ale może też nazywać się Dubai, ale wydaje mi się, że nazywa się LA. I teraz wrócę z tym pierwszym matowym brązem, który nakładałam na początku. I troszeczkę złagodzę te granice.
Teraz w zewnętrznym kąciku nałożę odrobinkę tego chyba najciemniejszego w tej palecie brązu, tutaj tego, i on nazywa się Almond, prawdopodobnie tak. Także jego nałożę odrobinkę dosłownie tylko w zewnętrznym kąciku. Ok, więc prawie już skończyłam cały makijaż, także naprawdę szybko poszło. Teraz tylko w wewnętrznym kąciku nałożę tego najjaśniejszego cienia, który nazywa się Naked. I teraz wszystko rozetrę czystym pędzelkiem. Także tak prezentuje się skończony makijaż oczu prawie, bo jeszcze została mi dolna powieka, ale na dolnej powiece zrobię to samo, co zrobiłam na górnej. W zewnętrznym kąciku nałożę odrobinkę tego cienia Almond, potem tego cienia Penny i tutaj na środku nałożę ten cień LA i w samym wewnętrznym kąciku ten cień Naked. Ok, więc tak prezentuje się już skończony makijaż w pełnej okazałości i przepraszam Was za to, że przy tej lampie, która świeci centralnie na mnie, wyglądam, jakbym była blada jak ściana. Jeśli chodzi o to, co mam na ustach, to jest jak dla mnie nowość Melted Chihuahua z Too Faced. I tak, bardzo mi się to podoba, jak to wszystko razem wygląda. Jeśli chodzi o samą paletę i o to, co jak na razie o niej myślę, to cienie pięknie i bardzo łatwo i bardzo szybko się ze sobą połączyły, ale wydaje mi się, że to głównie zasługa tego, że po prostu te cienie wszystkie są w podobnym tonie i dość takim, wiecie, podobnym kolorze, znaczy te kolory mają jakby podobną bazę, ale wiecie, są po prostu ciemniejsze lub jaśniejsze, ale generalnie są wręcz, wiecie, stworzone po prostu do używania ich razem, tak żeby po prostu ładnie się ze sobą łączyły, więc jeśli mają podobną formułę i wiecie, takie dość podobną bazę kolorystyczną, to nic dziwnego, że po prostu łatwo się ze sobą łączą. Ale naprawdę bardzo szybko wykonałam ten makijaż i bardzo mi się podoba, jak to wygląda. Zobaczymy, jak to się utrzyma, czy te kolory nie wyblakną, czy po prostu, wiecie, ten makijaż przetrwa. Ogółem rzecz biorąc, cienie bardzo mi się podobają, ich jakość też jak na razie mnie nie zawiodła, mimo że ta paleta nie była tania. I na pewno, umówmy się, przy takiej palecie i przy tak gorącym w obecnym czasie nazwisku płacimy dość sporo za samą markę i za samo nazwisko, za samą firmę. Jednak wydaje mi się, że po prostu w tych cieniach jest też po prostu jakość i naprawdę nie są złe. Co prawda użyłam raz, dwa, trzy, czterech, pięciu cieni z 9, więc użyłam większej części palety. Jednak naprawdę jestem jak na razie bardzo zadowolona z tych cieni i z ich jakości. Jeśli chodzi o ten błyszczący cień LA, który ma teoretycznie inną formułę od reszty, znaczy nie teoretycznie, po prostu ma inną formułę od reszty, inny skład, Taki, wiecie, typowy metaliczny cień, jak w każdej innej palecie, czy to Zoewy, czy to, nie wiem, po prostu w każdej innej palecie. Taki dobry, naprawdę dobry metaliczny cień, właśnie tak jakościowo porównałabym go do Zoewy. Jeśli chodzi o maty, są bardzo takie troszeczkę jakby pudrowe, ale się nie osypują, dlatego że jak widzieliście na początku filmu, ja już miałam nałożony podkład i wszystko, a nic mi się pod oczami nie osypało, jeszcze dokładniej sprawdzę. Nie, nic mi się nie osypało. Mimo że te cienie, one nie są jakby pudrowe, one są po prostu takie bardzo, takie sypkie i takie jakby lekkie w konsystencji. Po prostu nie są takie jakby zbite, tylko są właśnie takie jakby bardzo lekko wciśnięte do tego wkładu, jeśli mogę to tak nazwać, jakkolwiek dziwnie to nie brzmi. Ale mimo wszystko jedynie może przy tym miałam odrobinę problem i musiałam go troszeczkę bardziej zbudować, żeby było go widać, jednak przy tym, czy przy tym Almond, wszystko było w jak najlepszym porządku, nałożyłam dosłownie delikatnie ten Almond i było go naprawdę bardzo dobrze widać. Także nie mam zarzutów, jeśli chodzi o pigmentację, czy o to, jak się z tymi cieniami pracuje. Bardzo ładnie się ze sobą rozcierają, także jak na razie jestem bardzo, bardzo z tej palety zadowolona. Jeszcze nie raz o niej usłyszycie na moim kanale. Mamy godzinę 15:56, ale jak mówiłam, ja zaczęłam ten makijaż wykonywać no troszeczkę wcześniej. Też musiałam po prostu jeszcze dokończyć go poza kamerą, także troszeczkę to zajęło i tak powiedzmy 15:20 mniej więcej skończyłam makijaż oczu. Jak na razie to by było na tyle i widzimy się, mam nadzieję, już za chwilę. Pa! Ok, więc wracam do Was z takim szybkim podsumowaniem testu tych cieni od Kylie Jenner. Mamy godzinę 23:21, więc cienie mam już na moich powiekach ponad 8 godzin, także sporo. Cienie utrzymały się idealnie, jak mówiłam, rozcierają się pięknie i bardzo fajnie się z nimi pracuje. Zobaczę jeszcze, jak sprawują się te typowo bordowe odcienie, jednak czuję, że będzie dobrze. Nie wiem, czy paleta jest warta aż tak dużej ceny, jaką liczy sobie House of Beauty, jednak na pewno jest warta takiej ceny, jaką liczy sobie za nią Kylie Jenner, czyli tam 40, nie pamiętam ile, 2 albo 6 dolarów, coś takiego. Czyli w przeliczeniu na złotówki to teraz będzie no około jakieś 160-170 zł, troszeczkę więcej. Także to jest sporo jednak, jak dla mnie, dla osoby, która uwielbia takie odcienie, to jest paleta idealna, paleta, którą mogę zawsze w każdej chwili użyć i wiem, że na szybko zrobię sobie po prostu idealny makijaż oczu. Także mega wygodnie i też pięknie, no jak mówiłam, totalnie do mnie przemawia tutaj ta szata graficzna i wszystko. To by było na tyle w tym filmiku, mam nadzieję, że ten test i to pierwsze wrażenie Wam się spodobało. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, do łapkowania w górę. Wszystkie informacje, których moglibyście o mnie potrzebować, znajdziecie w opisie i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!